Tak jak obiecałem, jest nowy komputer, jest powrót do Warzone'a, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie nowy tryb Squid Game, który polega na tym, żeby podczas rozgrywki Battle Royale wykonywać różne zadania w określonym czasie, który widoczny jest obok mapy.
Strzelaj, strzelaj, bo już nie ma odnowy.
Drużyny z najgorszym wynikiem odpadają i tak do końca gierki, także wyszedł z tego naprawdę fajny odcinek, który warto obejrzeć do końca, a jeżeli chcecie poglądać więcej Warzone'a, to zapraszam na moje transmisję na żywo, gdzie gram full focus gierki na nowym P Z-cie.
Dobra, mamy to.
Link w opisie, znajdziecie tam również informacje o wszystkich podzespołach, jak i sprzęcie, na którym aktualnie gram, ponieważ dostałem świąteczną paczkę w ramach współpracy od Logitech z ich najnowszym sprzętem. Między innymi dostałem Logitech Pro X T K L Rapid, czyli klawiaturę z przełącznikami analogowymi, bezprzewodowe słuchawki Astro A pięćdziesiąt, do których również zostawiam wam linka w opisie, czy myszkę Superlight dwa, na której właśnie gram podczas tej rozgrywki. To już jest koniec reklam i zapraszam do oglądania. Dawaj, tutaj polecimy.
Ja lecę... No.
Dobra, odpuszczam to, bo jest za dużo teamów.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Olałem to.
You have reinforcements inbound.
Dobra, poczekajmy, aż będzie misja jakaś.
Enemy counter U A V inbound. Your squad mate's back on station. Good work.
Spokój się, gościu tam.
Zajebiście. Umarłam.
Ja też padłem.
Ty też. Nie.
Znaczy ja wstanę, ale...
Your squad is on track to qualify for
Daję linkę i spadajmy stąd. Co musimy robić? Wystrzelaj naboje. Strzelaj! Byle w co.
Okej. Okay. Byle co.
Your squad's in the safe zone.
Eee!
Tutaj jest to.
You're losing ground. Move it.
Kuźwa, padłem. Ale dobra. Ale jest dwudzieste szóste, więc jeszcze ci strzelają, tylko szkoda, że nie... Gościu nabija naboje ze snajperki. No to jest średni pomysł. Dobra, trzeba szybko gdzieś wylądować.
Get ready. You're redeploying.
Dobra, mamy to. Easy.
Your squad has qualified for the next round.
Tak?
No.
Wow, i co?
No teraz będzie kolejne. No tam ci wypadają, co by byli na, ostatni, na ostatnich miejscach i...
Enemy U A V is online.
Stand by for new objectives.
Zaraz będzie kolejne. Tylko później już nie ma odnowy, nie?
Okej. Aha. Ale my coś osiągamy dzięki temu?
Dobra, wspinaj się jak najwyżej. Teraz trzeba jak najwyżej wejść.
No to oni mają najlepiej.
A, gdzie tutaj jest jakaś ten... Dobra, ja lecę szybko na wysoki.
A jak?
Chodź, chodź, chodź szybko za mną. Chodź, skocz, skocz.
No, a gdzie ty?
No.
No już, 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 już lecę.
Your squad mate's back on station. Good work.
No tam wjeżdżają wszyscy już, nie?
Na dźwig, na dźwig, na dźwig trzeba.
No tak, tylko że jadą, jadą. Tym pierwszym już jechał gościu.
Your squad is in the running.
Chodź na ten drugi.
To nic, ja lecę na dźwig. O, tam się przeleciał.
Gościu przed nami też biegnie. Będzie wjeżdżał linką po lewej gościu. Dobra.
Ja próbuję tu.
Spróbuję ten. Dobra, i jesteśmy na dwudziestym czwartym miejscu. dwudziestym... Dobra, jesteśmy na czwartym. Oni już wjechali na górę nasi. Kuźwa, chłop jest na dźwigu i czeka, nie?
O wow. O wow.
Dobra, mamy drugie miejsce, bo nasi są tutaj, więc git, przejdziemy to.
Time is almost up.
Okej.
Chyba że zginiemy wszyscy zaraz. Chyba jeden gość jest tylko od nas na razie.
Ej, no to w sumie jak będę się desantować, to akurat mogę
You're getting another chance. Weapons free. Your
Dobra, jest git. Nie, nie, bo to
lecieć.
squad mate is redeploying.
nie liczę, musisz wylądować.
Well done.
A, okej.
Congratulations.
Dobra, ale oni żyli, więc...
Your squad has qualified for the next
Teraz co?
Zaraz wyskoczy, nie?
round.
Po prawej zawsze masz ten...
Four players eliminated.
Yy...
A, dobra, dobra. O, ale mnie tłuką, ty. Bez jaj.
Ja, ja lecę sobie gdzieś koło sklepiku, bo czasami trzeba na sklepiku kupić jakieś nagrody za serię czy coś, więc lepiej, lepiej na sklepiku ląduj.
Co to jest ta skrzynka czerwona?
Eee...
Qualify for the next round by capturing the most special crate.
Zrzuty są z kasą specjalne, więc jakby...
I mam tutaj przy sobie jeden.
No to bierz, no, no.
You will be playing red light, green light.
I uważaj, red light, green light jest, nie? Czyli jak będzie się obracać ta lalka, to nic nie, nie, nie ciśnij.
Co to znaczy? O!
Już możesz puszczać powoli.
Okej. Ale jaja, trochę straszne.
Dobra. Oka, otworzyła się, czy nie?
Jeszcze nie. Czekam, aż zleci.
Ej. Ten gościu przy tej skrzynce, on padł, bo się ruszył, nie? A ja zostawiłem go tam.
Hostile U A V in the area.
Czemu oni tego nie ogarniają?
Your squad is falling behind.
Ósme miejsce mamy.
All squad mates are in the safe zone. You've got gas moving in.
Dobra. Ja się utopię, jestem pod wodą. Dobra. Otwieram kolejną.
Care package available for delivery.
Precision airstrike ready for tasking.
The game clock is running out.
Dobra.
Zaraz, zaraz będę miała. Ja lecę z tobą tutaj.
A, dobra, dobra.
Congratulations! Your squad has qualified for the next round.
Dobra, trzeba dojeżdżać gości teraz.
Qualify for the next round by dealing the
Okej.
Największy damage trzeba zrobić.
most damage.
To ja bezpa spalę tutaj na tym.
Jesteśmy ostatni.
You have reinforcements inbound.
A nie, bezp się sam odpalił, dobra. Chodź do tego auta, szybko dokłada, będzie szybciej. Chodź. Dobra, są goście już tutaj, nie?
No, no, no.
Nie wiem, czy on jest tu, czy to lotnik.
Ja, ja wychodzę.
Dobra, ja też wyskoczyłem.
Your squad is on track to qualify for the
Dwunaste miejsce, nalot.
Jedenaste, jest git.
Powalony. Zabity.
Ten ma mało też. U mnie.
Fifty remain.
Leży.
Nice.
Dobra, jest git, jest git.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Dobra, skoczyliśmy wyżej.
Get hunting.
Szóste miejsce. Dobra, to jest jakaś antena. Ja strzelam. Tam gdzieś się le leją. Ej, da, dawaj może nalot jakiś albo coś?
Time is almost up.
No mogę tam na, na tego snajpera tam.
Target area marked. You're cleared hot.
On zaraz mi da. Uważaj, żeby tobie nie dali, nie? Bo to też... Ej, jesteśmy drudzy.
Dobra.
Czaisz? Jakiś mocny team nam się trafił.
No nie, jest git, jest git, no. Dobra, mamy to.
Boksa.
Wbij się w niebo. Dobra, trzeba na linkę, szybko, na linkę kupię i będziemy e, jak najwięcej w powietrzu być.
Airtime.
Czyli trzeba, wiesz, linka, spadamy i ten.
Green light.
Dobra, dobra, no to dawaj.
W powietrzu to nie działa, to green light, red light, wiem, wiem, wiem.
I tam są goście, tam są goście, nie? Uważaj.
Dobra, chodź, chodź. Kupuję ten.
Tam jest gościu gdzieś, nie? Daj tą linkę y, dalej.
Mhm, mhm. Dobra, daję tutaj, od razu trzeba już działać. Dam bezpa, żebyśmy wiedzieli co i jak.
One one requesting recon at this time.
Nie ruszę się. Go, go, podejdź od razu, pojedź od razu.
Podbiegają.
Raz pojedź, wyląduj i później jedziemy z nimi. W powietrzu możesz latać, jak chcesz się ruszać.
Dobra.
Keep it up.
A nie liczy się, jak mam spadochron?
Nie.
Head to the safe zone. Gas is inbound.
Biją mnie.
Dobra, dobra, luz. Nic się nie stało.
No, umarłam. Nie. Podniesiesz mnie, czy mam się zabić?
Mm, no mogę podnieść, jak jesteś safe.
To dawaj. Uważaj.
Czekaj.
The game clock is running out.
I got you.
Dobra.
Dobra, jesteśmy na piątym miejscu, to nie jest źle.
Nie, nie, będzie git już.
You have reinforcements inbound.
Zaraz się kończy. Podbije przed nami ten.
Lecimy jeszcze, czy nie?
E, już końcówka jest. Nie, już nie musisz.
Congratulations.
Są podchodzą na blisko.
Squad has qualified for the next round.
Dobra, widzę.
Player eliminated.
Dojeżdżam go.
Stand by for new objective.
Leży.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Kolejnych dwóch, nie? Podjeżdża. Rywalizuj.
Qualify for the next round.
Wyposażenia trzeba dawać. Rzucaj wyposażenie ciągle, nie?
Co to znaczy?
Granaty, wszystko co masz tam.
Be playing red light, green light.
Skrzynkę masz za sobą.
A tobie, gościu. Kurde, padłem. Skup mnie, kup mnie, kup mnie, kup mnie. Dzięki. Dobra, nice.
O, zabili mnie.
Ale jest dobrze, kupiłaś mnie, to najważniejsze.
Czaisz.
Ja teraz mogę w powietrzu polatać i ten. A mamy dobre miejsce.
Your squad mate is redeploying.
Dobra, ja lecę.
Well done.
No.
I co teraz dalej robimy? W sensie...
No chodź do mnie, ja zrzut kupię tylko.
Drop inbound.
Congratulations! Your squad has qualified for the next round.
Dobra, weź to.
Four players eliminated.
I kewy rzucam od razu.
Stand by for new objective.
Dobra. Jest git. Możemy iść po to autko, bo może być trzeba jechać samochodem jak najdalej.
Dobra, to dawaj.
Yy...
Zrzuty jakieś.
Qualify for the next round by capturing the most
A.
Kasy. Dobra, dawaj.
special crate.
Pomóżmy naszym o ten.
No, no, no. Zrzut dopiero leci, nie?
Mhm. To, to można jakoś... Strasznie wolno. Zostańcie tu, ja pojadę po Nexa, co?
Dobra, dobra, dobra.
Bo zabrali już to, zabra zabrali, zabrali już.
E, tak, no. Lecę, lecę.
Enemy U A V overhead.
Lecę na tamten gdzieś.
Dobra.
Your squad is in the running.
Mi się wydaje, że ciężko, że jeden wystarczy, żeby wygrać, bo jest trzynaście teamów, a...
Keep it up.
Resurgence window is ending.
Nie wiem, wolę chyba polecieć.
Watch your six.
Od nowa się kończy po to, jak coś. Zobaczymy, co teraz będzie za tryb po tym.
Enemy U A V is online.
No dobra, wspinę się jak najwyżej, czyli to jest...
Qualify for the next
Najwyższy.
Yy...
round by reaching the highest altitude.
No tutaj teraz to ja nie wiem. A!
You will be playing red light, green light.
Na te, no.
Tutaj pewnie.
Tu, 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 na to. Tylko trzeba polecić tym.
No co? Dawaj szybko. O.
Tam, gdzie oznaczyłem. Tylko nie wiem, czy uda ci się wylądować na tym, bo czasami jest z dupy na tym i nie potrafię na to wylądować.
Enemy dropping into the A O. Your squad made it to the safe zone.
Jestem.
Dobra, dobra.
Gas is closing in.
Ja będę tu niżej, postaram się.
You made the top twenty-five.
Nie dałem rady, dobra.
Well done.
Jeszcze raz polecę.
Ja jestem.
Dobra. Strzelaj, strzelaj, bo już nie ma odnowy. Wal do gości.
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
My to naszym gościom wygramy, bo oni nie ogarnęli za bardzo, żeby wyżej.
Time is almost up.
Dobra, jest git. I teraz możemy wrócić do nich na dół jak coś.
Ale już? Czekaj, jeszcze nie.
Nie, nie, jeszcze nie, czekaj, czekaj, ale jak ten. Mi chodzi, wiesz, jak się skończy. Tu są goście i tutaj.
Ja w ogóle nie pomyślałam, że to będzie jakieś, wiesz...
Congratulations! Your squad has qualified for the next round.
Tutaj są też.
Ej, ja kupię sobie selfa, co?
Chłop sobie, o kurde.
Tu mam...
Tarapaty.
Five squads still operational in the A O.
To wyłóż się, to cię kupię.
Stand by for new objective.
Nie, jest git, jest git.
Zadawaj wrogom. Dobra, bij, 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 bij.
Qualify for the next round by using the most
Taking effective fire! Enemy down!
Bij do gości teraz po prostu.
No próbuję kogoś znaleźć, ale...
Ja bezpa spalę teraz. Dziękuję bardzo za subika, dzięki, dzięki.
Oni biją do mnie, nie ja tak.
Nie, mo nie można użyć bezpa, bo jest ciągle ta. Nie ogarnę.
Tak, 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 tak.
O Jezu. Dobra, ale to się przyda na później.
Ja też nie ogarnęłam, kupiłam.
W środku są jeszcze, nie?
Tak.
Na mnie!
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Jeszcze jeden na mnie. W środku.
Pomóż, pomóż, pomóż!
Leży.
Keep the pressure on.
Super.
Nice.
Three squads left in the war zone.
Nice, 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 nice.
Dobra. Ja mam jeszcze ten.
Stay alert.
Bezpa na później. Idę po selfa szybko. Nie, selfa mam. Dobra. To specjalistę kupię. Dobra.
Palę self, yy, w sensie self bezpa.
Mamy pierwsze miejsce, jest git, jest git. Tylko nie wiem, co jest za ostatni tym.
Ej, kurde, ja mogę tu wejść?
Możemy też zakończyć ten tym. Mi się wydaje, że teraz będzie po tej... Nie, po tej koniec nie, jeszcze jeden team będzie.
The game clock is running out.
No nie wiem, co jak będą dwa teamy, jestem ciekaw, co się stanie. Możemy zostawić specjalnie ich. Są trzy teamy.
Gdzieś się od ciebie, od lewej bił mnie. Ty.
Congratulations! Your squad has qualified for the next round.
Dobra. Dwa teamy zostały ostatnie.
Two players eliminated.
Nie można się ruszać.
Stand by for new objective.
Zaraz, nie?
Dobra.
To strzelaj się do nich, bo to chyba jest ostatni tryb po prostu, jeden na jeden teamy. Nie, o punkty.
Mhm.
Qualify for the next round by collecting the most.
Zbierz kasę? Zrzuty z kasą.
O, dobra.
Ka to zbierajmy zrzuty, nie? Olejmy to.
Your squad's in the top five.
Bi
Zginęłam!
Game over.
Wygraliśmy, dobra, oni też się ruszyli. <laughs> Ja
Congratulations to our
I ale tak, ruszyłam się w momencie.
pierdzielę. A ruszyłaś się za szybko, czy co? Bo... No.
Czaisz?